Czy zastanawiasz się czasem, jak wygląda życie twojego ulubionego youtubera?
Jaka piękna sukienka, chciałabym taką mieć.
Ależ to niewygodne, te koronki mnie drapią. Muszę wytrzymać, mamy dobrą umowę z producentem.
Ech, ten to ma życie. Non-stop świetna zabawa. Chciałbym iść na dwór pograć w piłkę, ale nie mogę. Przed nami jeszcze kilka ujęć.
Zazdroszczę jej. Może bawić się wszystkim, o czym tylko zamarzy.
Ech, chciałabym się dzisiaj pobawić klockami, ale przysłali mi do testów tą lalkę. No trudno, będę musiała się z nią trochę ponudzić. To przecież takie proste zajęcie. Tyle fanów i znajomych.
Zabawy z Anią. Milion czterysta pięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście trzydzieści pięć subskrybentów.
Hej, obejrzymy dziś wieczorem film?
Niestety, musimy jeszcze popracować nad scenariuszami odcinków na najbliższy tydzień.
Bycie gwiazdą w sieci to nie tylko zabawa i fani, ale też obowiązki. Pamiętaj, że nie wszystko, co zobaczymy w internecie, jest tak fajne, jak pokazują nasi idole.